Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W odcinku już takim trochę niestandardowym, bo odchodzimy tutaj od takiego standardowego vlogowania z siłowni, a przechodzimy na podsumowanie. Podsumowanie, bo minął pierwszy tydzień na mojej redukcji. Jak wiem sam po sobie, nie wszyscy mają czas na oglądanie codziennych vlogów, także raz w tygodniu będę wrzucał takie podsumowanie. Te osoby, które nie mają czasu albo im się po prostu nie chce oglądać codziennych vlogów, to właśnie dla Was będzie stworzona specjalna playlista z podpisaniem podsumowanie tygodniowe i tam będziecie mogli się wkliknąć i obejrzeć to, co się u mnie działo przez cały tydzień. Ja naszykowałem sobie Pepsi Max w moim kubeczku i jedziemy z tematem. Napój życia. Słuchajcie, na samym początku poruszę temat diety, a zaczniemy od tego, ile jem kalorii. Kalorii jem trzy tysiące dwieście, jest to coś około trzystu kalorii poniżej mojego zapotrzebowania. Mam pracę raczej, raczej siedzącą, ale jestem w stanie zrobić, nie wiem, około siedmiu do ośmiu tysięcy kroków w pracy. No i teraz ktoś mi zaraz powie, że jest, nie jest to siedząca praca. Uwierzcie mi, jest to w miarę siedząca praca. Wziąłem też pod uwagę to, że jestem osobą, która bardzo łatwo łapie masę tłuszczową, niestety nie mięśniową. E, także na takim poziomie kształtu, kształtuje się moja kaloryka. Jeżeli chodzi o ilość e, makroelementów w diecie, no to jest to czterdzieści procent węglowodanów, trzydzieści procent białka i trzydzieści procent tłuszczy, co przekłada się na trzysta dwadzieścia gramów węglowodanów, dwieście czterdzieści gramów białka i tłuszcze sto siedem gramów. Jeżeli chodzi o makroskładniki, to docelowo będzie się zawsze zgadzać tylko białko, w sensie takim, że zawsze będę dobijał do tych dwustu czterdziestu albo, do, albo będę przewyższał te dwieście czterdzieści, a tłuszcze i węglowodany będą troszeczkę ruchome. Jak zjem trzysta siedemdziesiąt węglowodanów i osiemdziesiąt pięć tłuszczu, a dobiję białko i będę trzymał kalorykę, to nie będę robił z tego żadnej afery. I odwrotnie, jak zjem sto pięćdziesiąt tłuszczu i dwieście węglowodanów, a białko będzie na miejscu, to też nie będzie, to też nie będzie zły dzień. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moje jedzenie, to tak jak widzieliście albo nie widzieliście na vlogach, jem to, co mogę znaleźć w, w sklepie. Najczęściej jest to filet z kurczaka albo mięso, albo mięso z uda kurczaka. Nie ma tutaj jakichś wymyślnych pozycji. Staram się jeść to, co lubię i to, co mi odpowiada, i jakby nie mam zamiaru szukać po różnych sklepach cudownych, cudownych produktów. Skupiam się na takich rzeczach, które po prostu mam, mam gdzieś blisko i mi po prostu smakują. Jeżeli chodzi o aplikację, na której śledzę e, moje kalorie, to jest to aplikacja Fat Secret. Możecie to znaleźć w sklepie iOS-a i na pewno na Androidzie. Bardzo mocno polecam.
Ja ze swojej strony tę aplikację mogę polecić. Jest dużo bardziej intuicyjna niż MyFitnessPal. Wydaje mi się, że w MyFitnessPal yy, MyFitnessPal po prostu przekłamuje. Jest tam za dużo pozycji, które mają błędne kalorie wpisane. Tutaj na szczęście w tej aplikacji tego nie ma. Także jeżeli byście szukali, to polecam aplikację Fat Secret. Także na pierwszy tydzień udało mi się zrzucić dwa przecinek dwa kilo i nie uważam, żeby to był jakiś wynik, który warto zapisać, bo jest to po prostu początkowa faza redukcji, gdzie organizm pozbywa się dodatkowego, dodatkowej wody. Zmniejszyłem też udział sodu w diecie, także ta woda jeszcze, jeszcze bardziej opuszcza organizm. Myślę, że po pierwszym miesiącu już będziemy mieli takie dane, że rzeczywiście to, co będzie spadać, to będzie to tkanka tłuszczowa. Taki daję sobie pierwszy miesiąc na to, żeby organizm się po prostu wyregulował sam. Jeżeli chodzi o aplikację, z której korzystam, to mam wagę firmy Xiaomi i do tej wagi jest aplikacja. Czy to polecam, czy nie? Sam nie wiem. Fajnie, bo jakby ręcznie nie musicie wpisywać wagi, tylko to się łączy przez Bluetootha, także nie musicie tego, tego sami jakby wpisywać. Mi zależało na tym, żeby ważyć się zawsze na tej samej wadze przez cały rok, dlatego kupiłem tą wagę i z niej będę korzystał. Wątpię, żeby te ilości tkanki tłuszczowej były poprawne i, i sama waga, ale jeżeli będę korzystał z tego samego narzędzia przez cały rok, no to będę miał porównywalne wyniki. Będzie można je po prostu analizować. Także jak macie hajs, to kupcie, jak nie, to po prostu korzystajcie sobie z normalnej wagi. Ja się tutaj jakby nie wypowiem na ten temat. Przechodzimy do tematu numer trzy tego odcinka, czyli mojego treningu. Słuchajcie, rozplanowałem sobie trening, który jest tak naprawdę nieprzerwany. Nie mam dni wolnych zaplanowanych. Jakby dajcie mi dokończyć, wysłuchajcie, nie piszcie jakichś komentarzy, dajcie mi dokończyć, wszystko się wyjaśni. Zaplanowałem sobie cztery dni treningowe i jak widzicie, w pierwszy dzień jest to klatka, w drugi dzień są to plecy, w trzeci są to ramiona i na ostatni dzień, czwarty, będą to barki i nogi. Z tym, że najprawdopodobniej zmienię kolejność klatki i pleców, ale dla, jakby dla Was jest to nieważne. Jeżeli chodzi o, yy, o plecy i o I klatkę mam zaplanowane cztery ćwiczenia po trzy serie, czyli łącznie mam dwanaście serii. Jeżeli chodzi o ramiona, to mam dziewięć serii na biceps i dziewięć serii na triceps. Jeżeli chodzi o barki, to mam dwanaście serii na barki i sześć barki na no, i, i sześć serii na nogi. Dlaczego sześć serii na nogi, a dwanaście na barki? Dorzucam to w takiej formie przymusu, że po prostu no coś tam te nogi muszę ćwiczyć, ale nie za bardzo. A jeżeli chodzi o, o resztę, to że nie mam zaplanowanego dnia wolnego. Zrobiłem to specjalnie ze względu na to, że moim zdaniem jest to do zrobienia, żeby chodzić codziennie na siłownię i nie czuć się przetrenowanym i redukować i mieć wyniki siłowe, bo wszystko zależy od tego, jak mocno, jak, jak bardzo ustawicie sobie intensywność treningową. Według mnie dwanaście serii na klatkę jest to niska ilość serii w ciągu tygodnia albo w ciągu dnia na, na klatkę piersiową. Identycznie tyczy się to pleców, identycznie tyczy się to ramion, identycznie tyczy się to barków. Jeżeli weźmiemy sobie tygodniowy przekrój waszego treningu, który jest z, na przykład z dwoma dniami wolnymi, czyli chodzicie pięć razy na siłownię, to i tak jak pomnożycie ilość serii razy ilość powtórzeń, to wyjdzie wam jakaś intensywność tego treningu. Jakby ja wiem, że to jest grubą, grubą nicią szyte, ale posłuchajcie mnie do końca. Jeżeli ja wymnożę sobie swoje ilości serii i swoje ilości powtórzeń, to będę miał niższą intensywność od was. Jeżeli będę miał drugi trening, na przykład klatki i pleców w tym samym tygodniu, to ta intensywność nadgoni waszą. Nie wiem, czy to rozumiecie, ale specjalnie zmniejszyłem sobie intensywność treningu i, i ilość serii oraz powtórzeń, po to, żeby móc sobie chodzić codziennie na siłownię i dowieść tego, co sam uważam, że jest, że jest to możliwe, udowodnić to wam i też sobie, że chodzenie codziennie na siłownię jest po prostu możliwe. Jakby nie mówię, że nie będę miał dni wolnych, bo jeżeli moje założenia się gdzieś tam nie zepną i rzeczywiście dwanaście serii będzie wystarczające albo nawet za dużo, to po prostu wplotę, wplotę sobie jeden, dwa dni yy, wolnego, odpocznę sobie, zmniejszę sobie ilość serii, ale i tak powrócę do tego mojego pierwotnego planu, żeby po prostu codziennie chodzić na siłownię. Absolutnie nie polecam wam tego podejścia, jakby to jest moje podejście i ja zrobiłem to też ze względu na to, że bardzo lubię trening split, nie lubię F B W, nie, nie lubię push-pull legs, Nie lubię takich wymysłów. Dla mnie to jest to wymysł, dla Was nie musi być. Ja tego nie lubię i skonstruowałem sobie taki trening, z którego ja będę miał fun. Nie tylko będę walczył o wyniki siłowe, o wyniki na wadze, ale też moja głowa będzie spokojna, że po prostu robię to, co lubię. Wiem, że to podejście może, może pobudzić dyskusję, także zapraszam Was do komentarzy. Do komentarzy zawsze się odnoszę, ale proszę Was, żebyście jakiś taki poziom tych komentarzy zachowywali, żebym nie musiał Was w ostateczności blokować, bo nie jest to platforma do wyzywania się, tylko po prostu do dyskusji i do tego zachęcam. Moi drodzy, moi drodzy, ostatnim tematem w dzisiejszym filmie będzie cardio. Ze względu na to, że jestem na początku mojej diety redukcyjnej, to nie skupiam się na dużej ilości cardio, skupiam się na tym, żeby przynajmniej w tym pierwszym miesiącu, tak jak Wam mówiłem, organizm się przystosował do tego, do, do nowej aktywności, czyli siłowni i do sposobu jedzenia. A jeżeli chodzi o moje cardio, to robię sobie po prostu, to ustaliłem sobie po prostu dziesięć tysięcy kroków dziennie do zrobienia i tego się trzymam. Staram się, żeby to nie było takim jednym rzutem, że idę na spacer i nabijam sobie siedem tysięcy. Staram się, żeby to było robione w ciągu całego dnia, żebym podnosił sobie aktywność w ciągu całego dnia, a nie, a nie tak, żeby organizm odczytywał to jako, jako trening, bo przy mojej wadze nawet takie normalne chodzenie jest wysiłkiem, jakby dla Was też będzie, jeżeli chodzicie w takiej wadze. Także ja Wam polecam zacząć od skromnego cardio, które ok, będzie jakimś wydatkiem kalorycznym, bo dziesięć tysięcy kroków to jest przynajmniej u mnie siedem kilometrów. I stopniowo, jeżeli będę widział, że mm, waga zaczyna hamować, albo nie wiem, wyrówna się na jakimś poziomie, to będę dodawał sobie te kroki. Do jakiej ilości to jeszcze nie wiem, na pewno do takiej, w której będę się czuł komfortowo, że nie będę musiał specjalnie nabijać tych kroków. Aktualnie te dziesięć tysięcy kroków jest dla mnie jakby taką normą. Nie jest to dla mnie jakiś, jakiś taki wysiłek, po prostu nabijam to w ciągu dnia. I taki tip ode mnie, jeżeli zaczynacie dietę, to nie zaczynajcie od niskich kalorii i wysokiego, i wysokiej intensywności cardio, bo się wystrzelacie. Wasz organizm po dwóch, trzech miesiącach, ok, zrzucicie fajną wagę, ale on się zablokuje. Będziecie mieli problem z tym, żeby wam waga ruszyła, wasza przemiana materii zwolni i po prostu będziecie mieli problem, żeby ruszyć dalej. Jedynym sposobem moim zdaniem na, na, na taką sytuację to po prostu wejść na kalorie, które są waszym utrzymaniem wagi i przy, przeczekać sobie tydzień, dwa, żeby organizm sobie trochę odetchnął i znowu powrócić do delikatnego minusa kalorycznego i delikatnego cardio. I pamiętajcie, że im dłuższa redukcja, u, u mnie na pewno będzie długa, tym bardziej musicie zwracać uwagę na to, że ogólnie redukcja jest stresem dla organizmu, bo jakby no, nie ma wystarczającego paliwa do tego, żeby organizm funkcjonował. Okej, ono jakby będzie brać to, to paliwo z tłuszczu, jakby o to walczymy, ale organizm to odczytuje jako tryb przetrwania i im bardziej wejdziecie w taki tryb przetrwania, im dłużej będziecie na nim, to tym organizm będzie po prostu zwalniał i wam będzie trudniej. Jeżeli chodzi o podsumowanie takiego pierwszego tygodnia, jakby to jest też podsumowanie całej, yy, całej diety, bo nie zrobiłem takiego filmiku do tej pory. Te informacje, które tutaj usłyszeliście i będziecie słuchać w przyszłych yy, filmikach, yy, to one będą się gdzieś tam przeplatać w daily vlogach. Także to nie jest jakby nowy content, po prostu będę powtarzał i podsumowywał to, co udało mi się zrobić, udało mi się ustalić, albo z czym miałem po prostu problem. W kwestii takiego podsumowania to tyle. Teraz przejdę do komentarzy, bo myślę, że jest to fajny, fajny czas, żeby po prostu przeczytać. Użytkownik kanał, kanał Kanap Luk pisze: Ulaniec. Zgadzam się, dam lajka, dam serduszko, nie ma co dyskutować. Kolega, z którym się znam, no prywatnie, Grzegorz. Mam nadzieję, że Grzegorz wrócisz do prowadzenia swojego kanału. Fajnie by było spotkać się znowu na siłowni. Ale piszesz u nas masa, później masa. Pozdro. Też pozdrawiam. Like, serduszko. No, jesteśmy w podobnej wadze, także, także tak. Micha pisze: miło cię znowu, Bartosz, widzieć i kil-, kilka dodatkowych osób też tutaj mi napisało, że, że fajnie, że wróciłem. Ja też się cieszę, mam nadzieję, że jest to no już ostatni mój taki powrót i po prostu wezmę się za robotę, ale dzięki za to, że jesteście. Użytkownik Micha, życzę wytrwałości, ale nie myślałeś nad współpracą z jakimś trenerem. Będzie ci zdecydowanie łatwiej to kontrolować, jak ktoś ogarnięty będzie ci to prowadził. Yy, myślałem nad tym, ale myślałem nad tym, nad trenerem yy, dopiero na jakimś etapie redukcji, gdzie skończą, jakby moja wiedza nie będzie wystarczająca. Moja wiedza na dzień dzisiejszy jest taka, żeby mniej jeść, yy, dużo trenować, w sensie no intensywnie trenować, yy, no i trzymać tej michy. U mnie to jest podstawa, także nie wydaje mi się, że jest to jakby jakaś wiedza tajemna. Śledzę kalorie, śledzę trening, śledzę cardio. Staram się wysypiać, choć mi to nie wychodzi, ale myślę, że na tym etapie moja wiedza jest wystarczająca. Yy, do tego, żeby to prowadzić. A czy polecam trenerów? No nie wiem, sami, sami musicie sobie odpowiedzieć. Moje doświadczenie jest takie, że, yy, że raczej nie. Ale jakby ja staż na siłowni mam taki, a nie inny, jakby nie startuję od zera, jakby jakąś wiedzę o siłowni mam, pozwoliło mi to walczyć o dwieście na, na wyciskaniu na, na płaskiej, także nie jest to jakiś taki trywialny wynik, także jakaś wiedza tam jest, ale to wszystko zależy od Was i sami musicie to jakby wziąć pod uwagę. Które to już podejście do redukcji pisze czterdzieści pięćdziesiąt siedem, nie jestem w stanie przeczytać twojego całego niku. Yy, mam nadzieję, że ostatnie, nie? Mam nadzieję, że ostatnie. Paulo, powodzenia i wytrwałości. Ja też zaczynam po raz któryś, ale myślę, że w końcu się uda. No i to jest prawidłowe podejście. Pamiętajcie, że dopóki, dopóki wam się chce, to warto i dopóki widzicie w jakimś, jakiś sens w tym, to, to rzeczywiście utrata wagi może być, może być, może być takim kopniakiem w życiu, żeby coś po prostu zmienić. Jakie makro masz na cały dzień? No tak jak mówiłem w dzisiejszym odcinku, trzy tysiące dwieście. Użytkownik Danielo pisze, że ja na redukcji nie mam węgli w pierwszym i ostatnim posiłku, tylko w dwóch środkowych zauważyłem, że dużo szybciej balast schodzi, więc polecam. Ja też mam bardzo takie podejście podobne. Staram się jeść mniej w ciągu dnia i na wieczór zostawiam sobie makroskładniki, nie tylko węglowodany, ale też wszelkie inne, po prostu żeby zjeść duży posiłek. Jakby wyczekuję tego posiłku, ale trzymam się tego trzy tysiące dwieście. No ale tak jak kolega pisze, jeżeli utniesz sobie z ostatniego i z pierwszego posiłku, no to jakby będzie to, będzie to bardzo podobne podejście. Tylko pytanie, czy usuwasz te węglowodany i nie dodajesz w środkowych posiłkach, czy po prostu je uciąłeś? Czy po prostu sumuje ci się to, czy nie? Bo jak na przykład miałeś trzysta gramów węglowodanów i jesz je w dwóch środkowych posiłkach, a w dwóch skrajnych już nie, no to ciekawe, bo jakby ilość jest taka sama kalorii, ale jeżeli ucinasz sobie i zamiast, zamiast trzystu jesz sto osiemdziesiąt gramów węglowodanów, no to jakby jest to, jest to deficyt kaloryczny. No i właśnie w ten sposób działa. Mam tutaj sporo też, też komentarzy, że, które życzą mi osoby zdrówka, wytrwałości i obym wytrzymał. Ja też Wam życzę, żebyście wytrzymali w Waszych postanowieniach. Jest to bardzo miłe. Jeszcze chyba nie spotkałem się z negatywnym komentarzem na temat tego, co tu robię.
Eee, użytkownik Tomasz. Mm, witaj. Jedyna opcja na redu to liczenie kalorii. Niestety innej opcji nie ma. Cierpliwości i wytrwałości. Ja używam od kilku lat Fitatu i jestem bardzo zadowolony. Cel na ten rok to dwanaście piętnaście body fatu. Mm, tak, zgadzam się. Znaczy, zgadzam się, że liczenie kalorii działa, ale nie zgadzam się z tym, że jest to jedyna opcja. Eee, możecie jeść z deficytem nie licząc, nie licząc kalorii, tylko yy, no po prostu musicie mieć jakieś albo gotowe posiłki z jakiegoś przepisu, albo catering, albo po prostu robicie to, co jedliście do tej pory, ucinacie jedną trzecią, jest to dla Was deficyt kaloryczny i jedziecie z tematem. Liczenie kalorii tutaj nie ma, nie ma nic do rzeczy. Również pozdrawiam i liczę na to, że te dwanaście do piętnastu procent body fatu u Ciebie będzie. Są dwa komentarze do ostatniego filmiku o nogach i o barkach tak naprawdę. Nogi nie, bo biegam mi to wystarcza oraz nogi same się ćwiczą. Kąśliwe, kąśliwe chłopaki, ale nie widzę sensu robienia nóg. Nie lubię, nie chcę mieć, mieć rozbudowanych nóg. Czy jest to złe, czy nie jest to złe, jakby sami nadajemy temu wartość. Ja tego nie ćwiczę, bo mi się po prostu nie chce, nie lubię i moje buty do przysiadów będę miał w którymś momencie na sprzedaż, tylko muszę się przełamać, bo wyrwałem je w naprawdę dobrej cenie. Słuchajcie, dajcie znać, co myślicie na temat takiego filmiku, gdzie podsumowuję cały tydzień, mówię, co się, co się zmienia, do czego mi się zmienia też podejście, co mi wyszło, co mi nie wyszło. Podaję wagę, podaję to, co jem, podaję kaloryczność. No i na końcu, popijając Pepsi Max, czytam wasze komentarze. Także dajcie znać. Dzięki, że byliście. Pozdrawiam.